Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj kilka słów o Lumii 640, to jest wersja LTE. Mam ją dłuższy czas, urządzenie oczywiście budżetowe, tak bardziej ekran 720, to jakiejś rewelacji nie ma. Ale tak jak zawsze w pierwszych wrażeniach mówię wam o takich rzeczach, które no tak bardziej na luzie gdzieś tam mi się przytrafiły z danym telefonem, gdzieś coś związane. To muszę wam powiedzieć, że <laughs> zastanawiałem się, czy jeżeli nie brałbym drugiego telefonu, to nie brałbym właśnie albo 640, albo 640 XL Lumii, biorąc pod uwagę kilka aspektów. Zacznijmy sobie od tego, że urządzenie wydaje mi się naprawdę bardzo odporne na wszystkie zarysowania. Przez całą IFE urządzenie albo było średnio użytkowane, w sensie, że korzystałem z niego bezpośrednio, albo robiło właściwie 24 godziny na dobę za hotspot, bo miałem pakiet od T-Mobile, dostałem, więc właśnie Lumia 640 robiła mi tutaj za hotspot i ten telefon w ogóle się nie rozładowywał prawie. Co prawda miałem włączone oszczędzanie energii, żeby się czasem tam za dużo tej energii nie zużywało, ale do hotspotu to wystarczyło i to urządzenie naprawdę wytrzymywało prawie 2 dni jako hotspot cały czas udostępniając sieć po Wi-Fi, więc tutaj naprawdę całkiem nieźle. No i właśnie ten aspekt taki, że tu się nic nie porysowało, mimo tego, że urządzenie leżało głęboko w torbie, przywalały jej różne powerbanki i inne rzeczy, a tu naprawdę wygląda to całkiem nieźle. Ekran również nie jest jakoś zbytnio porysowany, nie ma tu żadnej folii, niczego takiego, więc wygląda to naprawdę całkiem nieźle. I muszę przyznać, że o ile trochę więcej korzystałem tym razem z tego urządzenia niż zazwyczaj, to po prostu ten pięciocalowiec bardzo fajnie leży w dłoni, sama stylistyka bardzo mi się podoba. Wiecie, no <laughs> wygląda to dość standardowo, tu nie ma żadnego szału ciał i tak dalej, ustawienia tak samo wyglądają, aplikacje, ale działa wszystko bardzo płynnie, nie można się właściwie do niczego przyczepić, jeżeli chodzi o internet również bez problemu sobie tutaj urządzenie z tym wszystkim radziło. Renderowanie stron wystarczająco, nie ma oczywiście tutaj nie wiadomo, nie ma tu oczywiście nie wiadomo jakiej rozdzielczości 720, żeby to było bardzo ostre, ale w większości przypadków wystarcza i wydaje mi się, że wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Ale generalnie tak, samo urządzenie, aparat 8 megapikseli, on nie urywa na pewno, ale zdjęcia są wystarczające, wydaje mi się. Do takich standardowych fotek jest ok. Oczywiście mamy tutaj te krótkie ujęcia, takie, które są robione jakby te tam sekundę takich animowanych filmów, więc one dopiero po jakimś czasie się tak wyostrzają.
Ale gdzieś tam nawet w tych gorszych warunkach, jak gdzieś tam byłem w galerii, to te fotki wychodziły w miarę ok, więc nie przyczepił się tutaj właściwie do niczego. Wygląda to całkiem, całkiem nieźle, można sobie ładnie wszystko odczytać. 8 megapikseli, jeżeli jest dużo światła, wystarczy. Ta bateria naprawdę no cały dzień wystarczy takiego użytkowania średniego, wydaje mi się. Nawet jeżeli korzystałem z Twittera, z Facebooka, bez problemu urządzenie sobie radziło. Nie wiem, ta 640, w ogóle ta seria 640, tak samo XL i właśnie ta LT, bardzo pozytywnie. Naprawdę ciężko się tutaj do czegokolwiek przyczepić. I urządzenia są wreszcie ładne, bo ten plastik to nie jest jakiś tam tani plasticzek, który generalnie będzie się z nim coś działo. Wydaje mi się, że on naprawdę został tutaj ładnie dopracowany, ładną linię ma to urządzenie, może się podobać, to nie jest jakiś taki błyszczący plastik, który wygląda słabo, to jest takie matowe wszystko, głośnik w ładnym miejscu, wszystko wygląda całkiem nieźle. No szkoda, że ten aparacik tylko 8 megapikseli. Tak naprawdę z tych wad, które bym tutaj zaliczył, jeżeli chodzi o to urządzenie, to właściwie to. Reszta wygląda całkiem nieźle. Żałuję cały czas, że nie miałem do 640 XL zwykłej obudowy, tylko ten zamykany cover. Niestety nie udało mi się tego dostać, ale póki co tutaj naprawdę prezentuje się to całkiem, całkiem fajnie. No i myślę, że na dniach już Wam zrobię recenzję, bo wystarczająco długo obcuję z tym właśnie urządzeniem. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!